Chwała Panu Jezusowi Chrystusowi. Wyżej. Dobrze? Słychać? I bliżej. Dobra.
Duży chłopak.
<laughs> Okej. Słuchajcie, padła mi drukarka i chwała Panu za to, ponieważ jak przygotowywałem sobie jakiekolwiek nauczanie, to korzystałem z komputera, kopiuj wklej, kopiuj wklej, Biblia online i odzwyczaiłem się od tej wersji. Także dzisiaj proszę wybaczyć, bo będę szukał, bo to tak, jak się nie korzysta z papieru, to później jest ciężko. Podobno dobrze połączyć nauczanie ze świadectwem, więc zacznę od świadectwa. Już dosyć długo tutaj nie stałem, bo sobie tak usłyszałem takie słowo głoszone przez pastora Cyrikasa, że jak się tutaj stoi, to się bierze dużą odpowiedzialność, że tutaj to się nie powinno w ogóle tak z przypadku i jak to pastor Janusz przed chwilą powiedział, bo ja mam takie widzimisię, tak? Bo ja realizuję swoją jakąś tam potrzebę. No i odpuściłem. Bo takie miałem wrażenie, że czasami to mi się tak, coś mi się wydaje, że chciałbym powiedzieć. Czy wierzycie, że Pan Bóg wysłuchuje modlitw i próśb? Bo ja wierzę. No i modliłem się, mówię, Panie, a jeżeli jest taka Twoja wola, żebyś mnie tutaj postawił, to mnie postaw. Tylko niech to nie wyjdzie ode mnie. No i w środę przyszedłem na studium biblijne, a we wtorek tak bardzo usilnie się właśnie w ten sposób modliłem. I pastor Krzysiek mówi, cześć Tomek, chcesz w niedzielę nauczanie wstępne? No wiesz, no tak myślałem o tym, żeby może... No to masz. Dziękuję. Załatwione. No ale później sobie tak pomyślałem, no dobrze, to mam to nauczanie wstępne, tylko boję się cokolwiek powiedzieć, żeby to nie było ode mnie. Mówię, Panie, jeśli już taka Twoja wola, żebym stanął tutaj w niedzielę, to proszę Cię, daj mi słowo. Daj mi słowo, daj mi temat, którym mam się podzielić, żeby to w ogóle nie było ode mnie. I słuchajcie, następnego dnia miałem okazję porozmawiać sobie na temat wyjazdów.
Z osobą, która dobrze mnie zna, z osobą, która wie, że ja na miejscu nie lubię siedzieć, że ja lubię zwiedzać świat, że już jedną nogą byłem na Karaibach, miałem tam mieszkać na stałe, jedną nogą byłem w Kanadzie, też już tam miałem na stałe mieszkać. No a teraz siedzę na miejscu i nie wyjeżdżam nigdzie. Z różnych powodów. Jednym z powodów jest covidek. I te wszystkie testy, szczepionki i takie różne zamieszania. Ta osoba jest zadeklarowanym ateistą. Niby teoretycznie mówi, że szczepienia to jest złe, ale na wakacje to by sobie pojechała. Mówię, wiesz, no, ja nie chcę się przykładać do tego systemu, nie będę robił testów, żeby wyjechać, żeby gdzieś tam sobie polecieć. A co tam teścik? No i takie padły słowa. Zastanów się, komu robisz krzywdę. Czy tym organizacjom wielkim, czy swoim dzieciom, że ich nigdzie nie zabierasz. No takie karkołomne stwierdzenie, bym powiedział. No i w tym momencie przerwę tą rozmowę, wrócimy do tej rozmowy i co odpowiedziałem. I teraz przejdźmy do słowa. Objawienie 13, 16-17. Wiadomo, co tam jest, nie? I sprawia, aby wszyscy mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy przyjęli znamię na prawą rękę lub na czoło. I aby nikt nie mógł kupić ani sprzedać, tylko ten, kto ma znamię imię bestii lub liczbę jej imienia. Wiele już takich głosów słyszałem, że o, maseczka to znamię bestii. Wiadomo, że nie. O, szczepionka to znamię bestii. Wiadomo, że nie. Natomiast na pewno jest to pewien sprawdzian dla nas, czy jesteśmy gotowi przyjąć to znamię bestii. Dla nas wierzących. Żyjemy w bardzo kontrowersyjnych czasach i się zastanawiamy na przykład, czy idąc do sklepu możemy założyć maseczkę. No bo przecież chcemy kupić bułki Waldi dobre. Ale żeby kupić bułki Waldi, trzeba założyć maseczkę, prawda? To jest coś, czego pożądamy, to jest coś, co nas nęci i ile jesteśmy w stanie oddać za to, żeby móc mieć, żeby kupić to, co chcemy. I proponuję teraz Księgę Jozuego, rozdział 7.
Tak jak mówię, trochę mi schodzi. Lecz synowie Izraela dopuścili się przestępstwa na tym, co przeklęte. Akan bowiem, syn Karmiego, syna Zabdiego, syna Zeracha z pokolenia Judy, wziął z tego, co przeklęte i zapłonął gniew Pana przeciw synom Izraela. Tymczasem Jozue posłał kilku mężczyzn z Jerycha do Ai, która leży blisko Bet-Awen, na wschód od Betel, i powiedział do nich: idźcie i zbadajcie tę ziemię. Mężczyźni poszli więc i zbadali Ai. Potem wrócili do Jozuego i powiedzieli mu: niech nie wyrusza cały lud, niech wyruszy około 2 lub 3 tysięcy mężczyzn i niech zburzą Ai. Nie truć całego ludu, bo tamtych jest niewielu. Wyruszyło więc z ludu około 3000 mężczyzn. Uciekli jednak przed ludźmi z Ai. Ludzie z Ai zabili około 36 z nich. Ścigali ich bowiem do bramy aż do Szebarim i zabili ich, gdy ci schodzili z góry. Dlatego serce ludu omdlało i stało się jak woda. Wtedy Jozue rozdarł swoje szaty, upadł twarzą na ziemię przed arką Pana i leżał tak aż do wieczora. On i starsi Izraela i sypali proch na swoje głowy. Potem Jozue powiedział: ach, Panie Boże, czemu przeprowadziłeś ten lud za Jordan? Czy po to, aby nas wydać w ręce Amorytów na zniszczenie? Obyśmy raczej pozostali za Jordanem. O Panie, cóż powiem, gdy Izrael uciekł przed swymi wrogami? Usłyszą o tym bowiem Kananejczycy i wszyscy mieszkający tej ziemi i otoczą nas zewsząd i wymażą nasze imię z ziemi. I cóż uczynisz dla swego wielkiego imienia? Wtedy Pan powiedział do Jozuego: wstań, dlaczego tak leżysz na swej twarzy? Izrael zgrzeszył, złamali także moje przymierze, które im nakazałem. Wzięli bowiem z tego, co przeklęte, ukradli, skłamali i schowali to wśród swoich rzeczy. Dlatego synowie Izraela nie mogli się ostać przed swymi wrogami, ale uciekli przed nimi, bo stali się przekleństwem. I trochę dalej już rozmowa z Akanem. On się przyznaje, tak. Gdy zobaczyłem wśród łupów piękny płaszcz babiloński, 200 syklów srebra i pręt złota i coś dobrego w sklepie, pożądałem ich i wziąłem je. Oto są one zakopane w ziemi, a bułki z aldi zjadłem. Poszliśmy na kompromis, niby mały, to tylko maseczka na chwilę, ale dołożyliśmy cegiełkę do tego systemu. Skutek był taki, że Akan widział, jak jego bracia giną pod Ai. A w ostateczności i on zginął. I to bardzo niefajną śmiercią, bo został i spalony, i ukamienowany jednocześnie. I to jest jeden taki powód, że czegoś chcemy i dlatego idziemy na ustępstwo.
Jakie są jeszcze powody? Na pewno strach, ale o strachu no to kiedyś tam już mówiłem, więc jeszcze jeden powód. Ciągłe dręczenie nas, takie naprzykrzanie się. Czy tego doświadczyliście? Żona mówi, wyjedźmy, wyjedźmy na Teneryfę. Wyjedźmy, no co tam teścik, wyjedźmy, zróbmy to, zróbmy tamto. Kolega mówi do mnie, przyjedź do mnie do Rosji. Oj, tam zaszczep się, będziesz jeździł w tej we w te. No ale weź, no co ci tam leży? No niby nic, prawda? No to teraz Sędziów 16:4. Potem w Dolinie Sorek zakochał się w kobiecie, która miała na imię Dalila. Wiadomo, o kim mowa? No to jak wiadomo, to wiemy, co ona tam robiła. Przejdźmy do wersu 16. A gdy mu się tak naprzykrzała słowami każdego dnia i naciskała na niego tak, że jego dusza zmęczyła się na śmierć, wtedy otworzył przed nią całe swoje serce i powiedział jej: brzytwa nigdy nie dotknęła mojej głowy, bo jestem Nazirejczykiem. Dla Boga już z łona mojej matki. Jeśli zostanę ogolony, odejdzie ode mnie moja siła, osłabnę i będę jak każdy inny człowiek. A gdy Dalila spostrzegła, że otworzył przed nią całe swoje serce, wezwała książąt Filistynów, mówiąc: przyjdźcie raz jeszcze, gdyż otworzył przede mną całe swoje serce. Przyszli więc do niej książęta Filistynów, niosąc srebro w rękach. Wtedy uśpiła go na swoich kolanach, przywołała pewnego człowieka i kazała zgolić 7 pasm jego głowy. Potem zaczęła go gnębić, a jego siła odeszła od niego. I powiedziała: Filistyni nad tobą, Samsonie. A gdy się obudził ze snu, powiedział: wyjdę jak poprzednio i otrząsnę się. Lecz nie wiedział, że Pan odstąpił od niego. Wydaje nam się, że a dobra, raz pójdziemy na ustępstwo, co tam, poradzimy sobie jak zwykle. Efekt dla Samsona był taki, i oby dla nas taki nie był, jak pójdziemy na ustępstwo, że stał się przede wszystkim pośmiewiskiem. Bo jak go uwięziono, to później go pokazywano jak niedźwiadka w cyrku, na łańcuchu, oślepiono go, więc oprócz tego, że był pośmiewiskiem, to stracił jeszcze wzrok, tak? Już nie widział. Osoba nawrócona otwiera oczy. Bóg otwiera jej oczy. Widzi. Gdy zrezygnujemy z tego nawrócenia, to na nowo stracimy wzrok. Staniemy się pośmiewiskiem. Dla wielu. Samson na koniec swojego życia ocknął się i zrobił to, co należy. Obyśmy nie musieli być w takiej sytuacji jak Samson.
Przejdźmy teraz do Łukasza. Ewangelia Łukasza 21:8. A on odpowiedział: uważajcie, abyście nie zostali zwiedzeni. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: ja jestem Chrystusem oraz nadchodzi czas, nie idźcie więc za nimi. Gdy zaś usłyszycie o wojnach i rozruchach, nie bójcie się, to bowiem najpierw musi się stać, ale koniec nie nastąpi natychmiast. Wtedy mówili do nich, powstanie naród przeciwko narodowi i królestwo przeciw królestwu. I będą miejscami wielkie trzęsienia ziemi oraz głód i zaraza. Będą także straszne zjawiska i wielkie znaki z nieba. Lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować, wydawać do synagog i więzień, prowadzić do królów i namiestników z powodu mego imienia. A to was spotka na świadectwo. W innym tłumaczeniu to da wam sposobność złożenia świadectwa. I tak się zastanawiam, czy przypadkiem właśnie ten, nie to żebym namawiał do jakiegoś wielkiego buntu, ale ten bojkot tych wszystkich ograniczeń, czy to nie jest dla nas sposobność do świadectwa? Dajmy świadectwo. No cóż, czasami może przyjdzie zapłacić karę, może dostaniemy mandat, może wylądujemy w sądzie, ale nie dokładajmy się do tego systemu. Nie dokładajmy się do tego, co prowadzi do zniewolenia ludzi. I wróćmy do tej rozmowy, o której mówiłem. Ta osoba zapytała mnie, komu robisz krzywdę? Czy tym organizacjom wszystkim, które wymuszają takie zachowania, czy swoim dzieciom? I ja wtedy odpowiedziałem, wiesz, a jak przyjdą takie czasy, że te organizacje, ten rząd światowy, czy jak to tam woli, bo nie wiemy do końca, jak to wszystko jest ustalone. I dojdzie do tego, że te dzieci każą ci zaszczepić, każą coś im zrobić, nie wiem, może ci odbiorą. To zastanów się, komu zrobiłeś krzywdę? Może jednak właśnie przyjmując te wszystkie systemowe zalecenia, może tym zrobisz krzywdę swoim dzieciom.
I teraz jadąc tutaj, jeszcze tak sobie myślałem, że nie mam zakończenia do tego słowa. I jadąc samochodem już wpadłem na to zakończenie. Bo tak słuchamy wiele takich wypowiedzi, że nie dokładaj się do systemu, nie rób tego, nie rób tamtego. W duchu mówimy tak, amen, zgadzam się z tym, masz rację. Ale czekamy, aż będzie walczył kto inny. Ale czekamy, aż ktoś inny zrobi coś za nas. Lajkujemy na Facebooku, o fajnie, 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 ten się wypowiedział, ten się wypowiedział, ten się wypowiedział. My tylko lajkujemy i patrzymy, o dobrze mówi, dobrze mówi, dobrze mówi. A co my robimy? Odsyłamy to od siebie, odstawiamy. I tak sobie mówimy, jak przyjdzie odpowiedni czas, to ja wyjdę i dam świadectwo. A może teraz jest odpowiedni czas. I chciałbym, żebyśmy przeskoczyli dwa rozdziały dalej. Jezus staje przed Piłatem. I Piłat nie widzi w Jezusie nic złego. I co robi? A gdy się dowiedział, że podlega władzy Heroda, odesłał go do Heroda, który w tych dniach również był w Jerozolimie. Na widok Jezusa Herod bardzo się ucieszył, od dawna bowiem pragnął go zobaczyć, ponieważ wiele o nim słyszał i spodziewał się, że ujrzy jakiś cud przez niego dokonany. I zadawał mu wiele pytań, lecz on mu nic nie odpowiedział. A naczelni kapłani uczeni w piśmie stali tam i gwałtownie go oskarżali. Wtedy Herod ze swymi żołnierzami wzgardził nim i naśmiewał się z niego, ubierając go w białą szatę, i odesłał z powrotem do Piłata. W tym dniu Piłat i Herod stali się przyjaciółmi. Przedtem bowiem byli sobie wrogami. Uważajmy, żeby odsuwając od siebie decyzję, co mam zrobić, czy może dać świadectwo już teraz, czy może nie, żebyśmy nie postąpili jak Piłat. Piłat mówi tak, umywam ręce, ja nie chcę przyłożyć się do śmierci tego człowieka. Niech Herod podejmie tą decyzję. Niech inni zrobią za mnie.
Ale to do niego w końcu wróciło. I do nas też wróci. Do każdego z nas decyzja wróci. I znamienite tu są słowa, że w tym momencie Herod i Piłat stali się przyjaciółmi. Może być taka sytuacja, że jak odepchniemy od siebie decyzję, odepchniemy od siebie tą decyzję o daniu świadectwa, o prawidłowym postąpieniu, możemy zaprzyjaźnić się z tym, z kim nie należy się przyjaźnić. Chyba to tyle. Amen.